Okresy warunkowe, czyli conditionale. Co warto o nich wiedzieć? Jest ich cztery. Zerowy, pierwszy, drugi, trzeci. Słówka, które oznaczają warunek. Nie tylko if, w szczególności dla zerowego i pierwszego conditionala możemy użyć innych słówek, które oznaczą nam warunek. When, kiedy. Unless, jeśli nie. In case of, w przypadku. On the condition, pod warunkiem. Provided that, zakładając, że. Conditional zerowy. Sytuacja zawsze prawdziwa lub w stu procentach powtarzalna dla ciebie. Przykłady. If you don't eat, you get hungry. Jeśli nie jesz, to będziesz głodny, to jesteś głodny. If I go to school, I wake up at seven. Czyli zawsze, kiedy idę do szkoły, to wstaję o siódmej. Na co warto zwrócić uwagę to, jeżeli zaczynamy zdanie od warunku, najczęściej od if, to przed drugim zdaniem musi być przecinek. Ale jeżeli zaczniemy zdanie od drugiej strony, co oczywiście jest dozwolone, you get hungry if you don't eat, to wtedy tego przecinka już by nie było. Conditional jeden opisuje przyszłość, która ma prawo się wydarzyć, która jest prawdopodobna, czyli gdybamy o przyszłości, która jest prawdopodobna. Jak to budujemy? Po if, present simple, drugie zdanie future simple. If I go to work, I will meet my boss. If the weather is good, I will go out. Tak? Jeżeli by była jakaś inna osoba, na przykład ona, if she goes to work, she will meet her boss. Drugi conditional. Sytuacja nierealna albo bardzo mało prawdopodobna, która tyczy się teraźniejszości lub przyszłości. Jaka jest budowa? Po if występuje past simple, a druga część zdania jest osoba, would oraz bezokolicznik. Zobaczmy przykłady. If I were you, na twoim miejscu, gdybym był tobą. Tutaj zauważmy, że dla każdej osoby jest were. Jeżeli chcę powiedzieć, gdybym był tobą, if I were you, I would study English. To uczyłbym się angielskiego, tak? No ale nie jestem tobą, więc to jest taka czysto hipotetyczna sytuacja. Dwójka. If I won the lottery, jeśli wygrałbym w loterii, I would buy a new house. To kupiłbym sobie nowy dom. Ale jest to bardzo mało prawdopodobne, że wygram w loterii. Trzeci conditional. Trzeci conditional jako jedyny tyczy się przeszłości. Czyli warunek, jaki spełni się w przeszłości i jaki byłby skutek tego warunku również w przeszłości. Na przykład dla lepszego zrozumienia mogę wam dać przykład po polsku. Jeśli nie spotkałbym cię w klubie, to nie zostalibyśmy parą, tak? Dobra, zobaczmy tutaj przykłady. If I had invested in Bitcoin, I would have been rich. Czyli jeśli zainwestowałbym kiedyś w Bitcoina, to już bym był kiedyś bogaty. Jak się buduje trzeci conditional? Po if jest past perfect, czyli had i trzecia forma. Drugie zdanie to osoba would have i trzecia forma. Inny przykład. If, if you had given me your phone number, I would have contacted you. Czyli jeśli dałbyś mi swój telefon komórkowy, to bym się z tobą skontaktował, tak? Ale nie wydarzyło się to. To jest też taki czysto hipotetyczna sytuacja, której nie możemy już zmienić.
Istnieją również miksy conditionali. Najbardziej popularny miks conditionali to miks drugiego z trzecim oraz trzeci z drugim. Jak to wygląda? Zobaczmy. If I were you, czyli gdybym był tobą na twoim miejscu, typowy drugi conditional. I would have married a different woman. Poślubiłbym inną kobietę, czyli wracamy do zdarzenia, które było w przeszłości. W przeszłości poślubiłbym inną kobietę. If I had won the lottery, jeśli wygrałbym w loterii, tak, teraz jest mieszanka trzeciego z drugim, czyli jeśli wygrałbym w przeszłości, tak, jeśli wygrałbym w przeszłości w loterii, I would buy a new car, to w tym momencie kupiłbym nowy samochód. Czy według Ciebie conditionals są łatwe? Jak tak, napisz w komentarzach hej!